Dzień dobry, dzień dobry. Dziś w końcu, wreszcie i nareszcie powiem, ile wydaję na papier toaletowy średnio miesięcznie. Ale żeby to miało dla Ciebie jakąkolwiek wartość, powiem to w kontekście funduszu wydatków nieregularnych. Koncepcja ta pochodzi z takiej pewnej magicznej książki. Książka Michała Szafrańskiego jest dość gruba i może wydawać się nawet trochę przerażająca. Ja też mam ją chyba od 3 lat, a dopiero po tych 3 latach dojrzałem, dorosłem do tego, żeby zająć się na poważnie funduszem wydatków nieregularnych. Jeszcze taka uwaga, prośba, sugestia. Jeśli zasubskrybujesz mój kanał, to będziesz na bieżąco dostawał te powiadomienia i mógł mnie śledzić, obserwować kolejne filmy, a zamierzam je wydawać, więc byłoby super dla mnie, gdybyś to zrobił. Generalnie koncepcje z tej właśnie książki są ze mną bardzo zbieżne, stąd też śmiało je wdrażam i polecam jak najbardziej. Nie znaczy to, że u Ciebie też wszystko się w pełni sprawdzi. To takie zastrzeżenie. I teraz upraszczając, jak tylko się da, z czego składa się budżet domowy? Bo mówimy o domowym. W dużym uproszczeniu, ale to nam chyba wystarczy. Wydatki nieregularne i regularne. To się składa na budżet. I teraz wydatki regularne są te, które ponosisz regularnie co miesiąc. Jakieś abonamenty, opłaty, paliwo, jedzenie oczywiście, jakieś akcesoria chemiczne i tym podobne. Wydatki nieregularne to takie, które ponosisz, oczywiście, że ponosisz, ale nie co miesiąc, a na przykład co kwartał, co pół roku albo raz na rok. Na przykład ubezpieczenie auta, jakieś różne naprawy auta, czy też fryzjer psi, no albo prezenty świąteczne. I teraz słowem wstępu. Żeby zrobić sobie budżet, musisz mieć już wiedzę na temat tego, ile wydajesz. I to jest podstawa. No i dalej kategoryzujesz sobie te różne wydatki i wydzielasz, które są regularne, które są nieregularne. Maksymalną sumę wszystkich regularnych w skali roku, jak łatwo się domyślić, sobie dzielisz przez 12 miesięcy i wychodzi Ci średnia wartość, jaką na te regularne wydatki będziesz przeznaczać. I być może ku Twojemu zdziwieniu z wydatkami nieregularnymi robisz dokładnie to samo. Sumujesz wszystkie, jakie się odbyły w całym roku i dzielisz przez 12. Michał w książce nawet sugeruje, żeby podzielić to przez 10, wtedy będzie ta suma troszkę większa, będzie pewien większy zapas w razie czego, ale jeśli przez 12 zrobisz, też będzie ok.
Dla uproszczenia przyjmijmy sobie, że ta suma wyniosła 12 tysięcy, podzielimy ją przez 12, wychodzi nam piękny, równy 1000 zł miesięcznie. Ale to oczywiście nie oznacza, że każdego miesiąca wydamy ten 1000 zł, bo będą takie miesiące, kiedy z tych nieregularnych wydamy maksymalnie 50 albo 100 zł. Z kolei będą inne miesiące, kiedy to nieregularnie wydamy na przykład aż 2000. I teraz cała idea, cała koncepcja funduszu wydatków nieregularnych polega właśnie na tym, żeby regularnie co miesiąc, niezależnie od tego, czy planujesz wydać 50 czy 2000 zł, odkładać najlepiej na osobne konto właśnie ten 1000 zł, czyli tą miesięczną średnią wartość. Dzięki temu ten Twój budżet jest równomiernie obciążony, można tak powiedzieć? Równomiernie rozłożony, odkładasz sobie równo po 1000, nie obciążasz się na przykład jednego miesiąca tymi 2000, więc to masz tutaj ładnie, regularnie odkładane oraz budujesz sobie też pewnego rodzaju poduszkę, choć to nie jest poduszka. Tak, będziesz miał tą jakąś kwotę zabezpieczenia i w razie właśnie jak przyjdzie jakaś taka awaryjna sytuacja, że trzeba będzie to auto naprawić, że na przykład pralka przestanie działać, czy coś tam się nagle takiego nieregularnego wydarzy, no to będziesz miał tą swobodę, tą pewność siebie właśnie, że te pieniądze są, można z nich czerpać i właśnie na to je wydać. Oto cała idea i koncepcja z tej książki właśnie tutaj odnośnie funduszy wydatków nieregularnych pochodzi, więc zachęcam, polecam do wypróbowania, do zrobienia, do przemyślenia, czy też to jest zbieżne w ogóle z Tobą, z Twoim trybem życia, tutaj planowania, czy też nie, bo nie twierdzę, że to musi być. Dla mnie to się bardzo odpowiada. Już nieraz o tym mówiłem, podstawą właśnie do takiego budżetowania jest spisywanie sobie swoich wydatków dokładnie, żeby dokładnie wiedzieć, na co te pieniądze każdego miesiąca wydajesz. Ja to już robię od 7 lat, to już jest dla mnie nawyk, rutyna i ogromna wartość i powtarzam po raz kolejny, nie wyobrażam sobie po prostu, żebym ja mógł nie panować nad moimi wydatkami i żebym tego nie spisywał. Jestem jeszcze na tyle wkręcony w ogóle w ten temat, że każdy wydatek dzielę na 40 takich głównych kategorii, a w sumie mam chyba niecałe 200 takich subkategorii, podkategorii, gdzie każdy wydatek mogę sobie tam ładnie zakategoryzować i dzięki temu mam właśnie fajny wgląd w kategorię, dokładnie w to, co wydaję. To nie jest tylko jakiś tam wpis, nie wiadomo z jakiej kategorii, tylko już wiadomo, z czego to pochodzi. I kiedyś robiłem to w arkuszu kalkulacyjnym, teraz od jakiegoś czasu zbudowałem sobie taki prosty programik na swoje potrzeby, gdzie tam wpisuję kwotę, kategorię, krótki opis i to mi się ładnie w skali miesiąca wszystko sumuje i mam pięknie pokategoryzowane z boku dokładnie, dzięki temu wszystko wiem.
Okej, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że dałem Ci jakąś wartość. Daj znać, co Ty sądzisz o tym Funduszu Wydatków Nieregularnych, czy on Tobie odpowiada, czy jest zbieżny z Tobą, czy nie. Jeśli czujesz, że może być, to chociaż przetestuj, spróbuj, sprawdź. Być może akurat będzie to dla Ciebie przydatne. Tyle ode mnie, słyszymy się gdzieś tam kiedyś. No dobra, miałem jeszcze powiedzieć, ile wydaję na papier toaletowy, a więc moja dwuosobowa rodzina w budżecie średnio za rok 2019 wydaje 20 zł i 59 groszy miesięcznie na papier toaletowy. Dziękuję.